Hej, Troy, co dzisiaj będziesz porabiał? Troy? Troy, uważaj! Tam jest wielka kałuża! Ach, widzę. Chciałeś się ubrudzić. Czasem to jest niezła zabawa. A dzisiaj mamy bardzo dużo kałuż. Co to było? Powinniśmy to sprawdzić. Betty, czy coś nie tak?
O. Wa ho ya ha.
Dzisiaj w mieście pociągów jest dzień czytania książek?
Ha.
Ale przecież to dobra wiadomość.
Ohoro.
Ach, widzę. Chciałaś podzielić się swoimi książkami, ale wpadły w kałużę.
Aha. O.
Myślę, że woda nie będzie dobra dla tych książek.
O ya ha. Mwale ha.
Masz więcej książek?
Aha.
Ale nie możesz ich przewieźć przez tę kałużę?
Ha.
Troy, myślisz, że mógłbyś pomóc? Poczekaj tutaj, Betty. Troy zaraz wróci.
Mhm.
Teddy, czy wiedziałeś, że dzisiaj w mieście pociągów jest dzień czytania książek? Betty chciała przynieść trochę książek do miasta, żeby podzielić się z innymi. Czy mógłbyś przerobić Troja w pociąg bibliotekę? Te półki będą idealne na książki. A to po co, Teddy? A widzę, to jest do czyszczenia książek. Dobry pomysł.
Bardzo mi się podoba ten znak, Teddy. Teraz wszyscy będą wiedzieć, że w mieście pociągów jest dzień czytania. Okej, Troy, jedźmy do Betty i pomóżmy jej z książkami. Hej, Betty, najpierw oczyśćmy te książki. Wyglądają jak nowe.
Mhm.
Teraz załadujmy je na Troja, na jego specjalne półeczki. Okej, nasz pociąg biblioteka jest już gotowy do akcji.
Oh.
O nie, znowu zaczęło padać. Książki zaraz zamokną i zniszczą się. Co teraz zrobimy? Wow! Teddy zainstalował specjalną parasolkę do ochrony naszych książek. Bardzo mądry pomysł. Chyba już przestało padać. Teraz tylko kropi. Myślę, że możesz już złożyć naszą parasolkę. Ale teraz mamy kolejny problem. Gdzie są wszyscy? Czy oni nie wiedzą, że dzisiaj jest dzień czytania?
Oh.
Co mówisz, Betty?
Man, whoa.
Koło znaku jest duży przycisk. Może go wciśniemy. Wow, teraz wszyscy go zauważą. Tak jest, w mieście pociągów jest dzień czytania książek. Chodźcie wszyscy.
<laughs>
Jak to miło z twojej strony, że pozwoliłaś naszym mieszkańcom pożyczyć twoje książki.
Oh.
Dziękujemy, Betty. A tobie, Troy, dziękujemy za uratowanie naszego dnia.
Teddy, twój znak podziałał perfekcyjnie. Uratowałeś nasz dzień. Dziękujemy ci za wspaniałe pomysły i pomoc. Jesteś najmądrzejszym pociągiem w naszym mieście.
Lokomotywa Troy. Cześć, Troy. Ale mamy przepiękny dzień na przejażdżkę do miasta samochodów. Hej, Tio, będziesz dekorował choinkę? Co się stało, że wszyscy są tacy smutni? Ach, widzę, święta bez śniegu to nie to samo. Świetny pomysł, Troy. Zobaczmy, czy Teddy będzie mógł nam pomóc. Cześć, Teddy. Troy potrzebuje twojej pomocy, bo w mieście samochodów w ogóle nie ma śniegu. Czy masz jakiś pomysł? To wspaniałe! Dobrze, zróbmy to. Wow, Troy! Teddy zamienił cię w maszynę do robienia śniegu.
Dobry pomysł, Teddy. Ta czapka sprawi, że będzie mu ciepło i przyjemnie. Dobrze, a teraz bierzmy się do pracy, Troy. Do zobaczenia później, Teddy. Wow, to niesamowite! Nasze miasto będzie zachwycone. Hej, zobaczcie! Troy znalazł sposób na śnieżno-białe święta. Ups, chyba trochę przesadziłeś, Troy. Haha, już dobrze, Tio. Czas już wracać, Troy. O nie, ale jak teraz wrócić do domu po tych zaśnieżonych torach? Świetny pomysł. Teddy i jego szufla zaraz oczyści ci drogę. Idealnie. Pa, Troy, do zobaczenia wkrótce. Pa, Teddy, dziękujemy za pomoc.
Hej, Joe. Zabierasz te puszki na wysypisko śmieci? Wiatr nabiera w siłę. O nie, on wywiewa wszystkie puszki. O nie, ale zrobił się bałagan. Całe szczęście, że nadjeżdża Troy. Może on jakoś pomoże. Troy, musimy posprzątać ten bałagan. Masz jakiś pomysł? Bardzo dobrze. Teddy zawsze ma jakieś rozwiązanie. Musimy sprawić mu wizytę.
Cześć, Teddy! Joe pociąg jechał na wysypisko śmieci, kiedy wiatr wywiał mu wszystkie puszki. Troy chce pomóc posprzątać ten bałagan. Czy masz jakiś pomysł? Doskonale! Zróbmy to! Wow, Troy! Teddy przerobił cię w pociąg recykling. Jedźmy pomóc Joe! Hej, Joe! Zobacz, co Teddy zrobił. Troy może teraz recyklingować te puszki na miejscu. Dobrze, Troy. Spróbuj użyć swojego elektromagnesu, żeby pozbierać te wszystkie puszki. Doskonale. I co teraz z nimi zrobimy, Troy? Ha, świetny pomysł!
A niech mnie, to wygląda zupełnie jak mały Joe! To niesłychane, co można zrobić z puszkami, Troy. Wow, Joe, nawet się uśmiechasz. Bawcie się dobrze, chłopaki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Brr, ale dzisiaj zimno. Bobby, dziękujemy ci, że oczyszczasz te tory ze śniegu. Teraz pojedziesz z Tiną zbudować wielkiego bałwana na środku jeziora? Tylko uważajcie na siebie. Lód się łamie. Nie mogę uwierzyć, że to się stało. Troy, dzięki Bogu, że tu jesteś. Bobby i Tina niechcący się wykoleili i wpadli do zamrożonego jeziora. Dobry pomysł. Teddy na pewno będzie wiedział, co robić. Poprośmy go o pomoc. Hej, Teddy. Przepraszamy, że ci przeszkadzamy, ale mamy bardzo trudną sytuację. Troy potrzebuje twojej pomocy. Bobby i Tina wpadli do zamrożonego jeziora. Musimy ich stamtąd wyciągnąć. Pomożesz nam? Doskonale. Bierzmy się do pracy.
To niesłychane! Jesteś lodołamaczem, Troy! Jedźmy teraz uratować Bobiego i Tinę. Będziesz musiał się rozpędzić, żeby połamać ten lód, Troy. Możesz to zrobić? Wow! Tylko jak ich stąd wyciągniemy? Dźwig? Oczywiście. To niesamowite, Troy. Wszystko w porządku, przyjaciele? Nic dziwnego, woda w tym jeziorze była lodowata. Hej, Teddy, twój pomysł zadziałał. Przyniosłeś gorącą czekoladę dla nas? To takie miłe z twojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.